W sobotę 27 września na miejskim rolkowisku odbyły się pierwsze warsztaty nauki jazdy na rolkach. Kilkudziesięciu uczestników w dwóch grupach doskonaliło technikę jazdy pod czujnym okiem Tomasza Wieczorka z R'ols Szkoła Jazdy na Rolkach.
Dziś postanowiliśmy zorganizować pierwsze zajęcia na rolkowisku, które odbywają się pod okiem doświadczonego instruktora, żeby nauczyć dzieci bezpiecznej jazdy na rolkach. Zorganizowaliśmy dwie grupy, teraz za nami ćwiczy pierwsza grupa. Instruktor pokazuje nam bezpieczną jazdę oraz hamowanie. Uczymy się również przysiadów. Zajęcia odbywają się po godzinie.
Jestem instruktorem jazdy na rolkach już paręnaście lat, można powiedzieć. Z takich wyczynów, które zrobiłem, to jestem sześciokrotnym mistrzem Polski freestyle slalomu właśnie, czyli takiego tańca między kubeczkami, można tak pokrótce powiedzieć. I zająłem też ósme miejsce na Mistrzostwach Świata w Turynie. Świetna frekwencja, dzieciaki super sobie radzą. Przeważnie zaczynamy tak od totalnych takich podstaw, ale już grupa była naprawdę fajna, zwarta i gotowa do działania, więc dużo sobie zrobiliśmy. Takie rzeczy najprostsze, jak na przykład odpychanie się do przodu, beczka, czyli hamowanie, skręcanie, przysiad, dużo zabaw, więc te wszystkie takie podstawowe rzeczy przerobiliśmy i naprawdę grupa sobie świetnie poradziła. Trik, który wykonuję, to crazy, czyli połączenie crossa do przodu i crossa do tyłu. Jest to jeden z podstawowych trików slalomowych, które wykonuje się na rolkach. W grupach od podstaw zaczynamy sobie właśnie od takich najprostszych trików i później tak po 2 miesiącach nauki przechodzimy sobie właśnie do tego oto triku, który nazywa się, jeszcze raz powiem, crazy. I zrobimy teraz coś trudniejszego, czyli trik nazywa się seven, czyli takie obroty na jednym kółeczku. Można się tak kręcić, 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 aż nam się nie zawróci w głowie.
Oprócz świetnej zabawy wszyscy otrzymali cenną lekcję bezpiecznej i satysfakcjonującej jazdy na rolkach.